Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Od razu wchodzimy do nowej gry, ponieważ, moi drodzy, wyszła aktualizacja, w której w końcu dodany został Snap Mode. Nie oglądałem jakoś specjalnie filmiku od twórcy, od Yandere Deva, żeby też sobie nie spoilerować mega, chcę po prostu wejść, zobaczyć to i przeżyć to razem z wami tutaj. Większość z was pewnie już to widziała i tak dalej, ale ja nie, ja jeszcze tego nie widziałem, dlatego chcę to zobaczyć razem z wami po raz pierwszy. Natomiast, moi drodzy, zanim pójdziemy do szkółki, napiszcie teraz w komentarzach wszyscy, bez wyjątku, Panie Misiu, prosimy o kalesony. Nie hashtag kalesony, tylko Panie Misiu, prosimy o kalesony. Wszyscy ładnie go poprośmy o te kalesony. I moi drodzy, również pamiętajcie o super kciuku w górę, jeśli chcecie więcej odcineczków z Yandere Simulator, jeśli chcecie modziaki, challenge, aktualizacje, ogólnie jeśli lubicie Yandere i chcecie tego więcej, to zostawcie tego super kciuka w górę, przebijmy barierę czterech tysięcy lajków pod tym odcineczkiem. Tymczasem zamykam oczy i ciśniemy, panie misiu, random majteczki, pyr, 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 pycy, pycy, pycy. Chyba już powinienem przestać, nie? Myślę, że to już zaszło troszeczkę za daleko. Myślicie, żeby zatrzymać się tutaj? A może tutaj? A może tu? Może tu? A może jeszcze troszeczkę? Kurde, jeśli zatrzymałem się w którymś momencie na kalesonach, to będzie przypał. Zrobiłem takie jedno, znaczy nie jedno, zrobiłem milion kółek, żeby zatrzymać się w tym samym miejscu, w którym zacząłem. No po prostu nie można mieć większego pecha. No dawaj, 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 zapieprzaj pani Yandere. Dawaj, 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 szybciutko. Snap mode pojawia nam się w momencie, gdy przegrywamy. W sensie jest ta opcja do wyboru, nie? Więc pycy, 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 koledzy, koleżanki. Cześć panie senpai! Senpai, notice me, notice me senpai. Nie? Nie? Can I help you? Nie, nie możesz mi pomóc. Ja chciałem po prostu, żebyś mnie znotisował, tak troszeczkę, tak delikatnie, tak powiedział. Hej, pani! Yandere-chan! Dobra, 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 uspokój się, uspokój się. E, tymczasem idziemy szybciutko, pycy, pycy, pycy. E, cześć kolego. W jaki sposób możemy przegrać tę grę? Cześć Ruda. Ruda senpai! Chan! Ja jestem senpai. Nie, ja, ja też jestem Chan. Ruda Chan, otwórz oczka. Ciekawe jakie ma oczy Ruda Chan. Czekaj, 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 czekaj. Jak ci zrobię zdjęcie. Tutaj też masz zamknięte. Jakie oczy ma nasza Ruda Chan? Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, jaki kolor. Cześć dziwniutcy. Tańcz ze mną, niebieskowosa. Pycy, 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 pycy. Czekaj, zgubiłem się. Czekaj, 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 czekaj. Tu muszę się odnaleźć. Dawaj! Niebieskowosa, tańcz ze mną. Pyr, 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 pyr. Pycy, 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 pycy. Dobra, nie, to nie. Wszyscy mają mnie w dupie. Czas zacząć i wdrożyć nasz plan w życie. Ha! Zaatakujcie mnie. O, jakie cudowne kwiatuszki. Co, co wy chcecie, co wy chcecie? Zaraz dzięki wam odpalę tego snap mode'a. No trzymajcie mnie, trzymajcie mnie mocno, ponieważ... Mogę to odpalić?
No! Chyba nie mogę przegrać w ten sposób. Nie, nie, nie main menu! Nie, co ja zrobiłem? Miało być checkpoint. Chociaż najłatwiejszym rozwiązaniem będzie po prostu stanie, myślę, obok senpaja. I to powinno wystarczyć, żeby odpalić snap mode'a. Jestem przy tobie, panie senpai. <gasps> O! O, excuse me, co ty chcesz? A, boisz się, tak? Bo stałem po prostu tam, gdzie się zmienia buciki. Ci jacy niewzruszeni, Budo Masuta nawet ręce założył. Dobra, heart broken, ale to nie jest koniec. To nie jest. Nie jest. Nie jest. Koń... Ko... Koniec. Panie senpai, wróciłem do życia. Znaczy, nigdy nie byłem martwy, ale wróciłem teraz. Dzień dobry, panie senpai. Kto chce teraz stawić mi czoła? Znajdź nóż. Dzień dobry, koledzy, idę. Wow, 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 wow! Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Uspokój ta się! Spokojnie, pani Yandery. Ja nie chciałem, ja nie chciałem. Naprawdę, naprawdę nic nie zrobiłem. Gdzie te kwiatki, które odpaliłem wcześniej? Czekaj, przesuń się. Przesuń się, nie chciałem ci zrobić krzywdy! O, to wiceprzewodnicząca, albo... A nie, to chyba Białowosa. Ha, widzisz Białowosa? Mówiłem, że cię kiedyś pokonam. O Boże, jak was tutaj dużo. Czekajcie, muszę... Nożyk. Wow, ja się teleportuję. Patrzcie, stoję tu, a teraz stoję tu! <laughs> Haha! Mogę się teleportować tyłem i co powiecie? Haha, pycy, pycy, pycy. Dobra, spadamy stąd, pani yandere. O, a kogo my tu mamy? Pani Ruda, papatki. Mam teraz supermocy i mogę też pójść do nauczycielek. Z moimi supermocami. Czekajcie, bo zgubiłem się z moimi supermocami. Blablabla. Nauczycielki! Dzień dobry! Dzień dobry! O, wy też przerażone jesteście. Pyr. Dzień dobry! Prze pani pielęgniarko, nie podoba mi się to, jak pani mnie traktowała tyle lat. Bardzo mi się to nie podoba. Jakie chore gówno. Cześć koledzy, cześć koledzy, muszę znaleźć senpaja. Cześć senpai. Jak mogłeś mnie... Mnie! Mnie, panią Yandere odrzucić! Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego to zrobiłeś, panie senpai? Oj, oj, oj! Przepraszam, Budo Masuta, nie chciałem! Naprawdę nie chciałem, dostałeś rykoszetem. Widzisz, panie senpai, do czego ty mnie zmusiłeś? Budo Masuta sobie stał spokojnie, z założonymi rękami. Chyba nawet się nie bał. A ty co? Do czego ty mnie doprowadziłeś? Panie senpai, czekaj, idziemy sobie tam. Jeszcze chcę sobie popatrzeć. O, cześć, pani od W F u. O, nawet wandale się boją. Pyr, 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 pyr.
If I can't help you,
Gdzie ja doszedłem? Czemu ja tutaj się teleportowałem? A! Senpai! Nie chciałem jeszcze! Ale i tak, jesteś mędą.
Jesteś mędą, panie senpai, straszną. I co teraz? Do it, do it, do it, do it, do it! Do it! E, co mam dokładnie zrobić? F. Ja nie chcę. Ja, ja naprawdę. Będzie super, jeśli... Nie, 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 pani yandere. A ja muszę cały czas klikać F. Pani yandere, nie, nie, nie. Chociaż rozumiem generalnie całe to założenie, bo życie yandere bez senpaja nie ma sensu. Więc w momencie, gdy przegrywamy, załatwiamy senpaja, po czym załatwiamy siebie. I to jest to złe jakby zakończenie całego Yandere Simulator. A jestem bardzo ciekaw, jeśli byśmy odpalili jakiegoś modziaka, na przykład... E, na przykład Black Hole. Black Hole polega na tym, że wszystkich wciągam w siebie. Jeśli odpalę Black Hole i na przykład przegram, pytanie, w jaki sposób można wtedy przegrać, ale zaraz to sobie sprawdzimy. Bo na przykład mogę wchłonąć, okej, mogę wchłonąć senpaja. Mamy tutaj takie coś, ale to nie będzie eskalować, w sensie senpai nie będzie jakoś na mnie krzyczeć czy coś i nie będzie heartbroken. O, cześć białowosa. Dobra, trochę dupa. Tutaj nie ma jak do końca przegrać. Mam pewien pomysł, jak e, zostawić Black Hole. Odpalimy sobie piąty dzień tygodnia. Dobra, mamy już w tym momencie piątek. Zobaczmy sobie, co dokładnie się stanie po zakończeniu całkowicie zajęć. Czy wtedy też snap mode będzie dostępny? Odpalę sobie też e, od razu tego Black Hole'a. Dzień dobry, koleżanko. Dobra, przyspieszymy czas. Tak mega, mega, mega mocno. Okej, już zaraz, już zaraz, już zaraz. Jeszcze brakuje jednej minutki. Dobra, policja przyszła do szkoły. Za co? Przecież nic nie zrobiłem właściwie. Policja zauważyła, że no coś nadprzyrodzonego się generalnie stało i przestraszeni uciekli. Ej, tego jeszcze wcześniej nie widziałem. Pani yandere stalkuje senpaja, kogoś tam wchłonęło i zamknęli klub. Ej, ale jest piątek. Czekaj, bo się pogubiłem. I piątek zrestartował nam całkowicie czas. Okej, tego się nie spodziewałem. Po piątku mamy poniedziałek, przecież miał być koniec gry. Nie wyszło to. Nie wyszło, a chciałem dobrze. Dobra, to sprawdźmy sobie może na przykład takiego Yandere Kuna. Czy e, ja też mogę w tym wziąć udział? Cześć, panie senpai. Panie senpai? Senpai! Proszę, zauważ mnie. Czekaj, muszę chyba przodem do ciebie podejść, żebyś mnie zauważył. No, dawaj, dawaj, dawaj. Teraz patrz na mnie, obserwuj mnie. Ciekawe, czy pani yandere wtedy się zmieni w panią ayano, czy dalej będę Yandere Kunem? Dobra, odpalamy w tym momencie snap mode'a i... A, okej, muszę to przeklikać w tym momencie. Czy zamienić się ponownie w panią ayano, czy... Ej, chyba nie. Chyba dalej pozostanę Yandere Kunem. Tego się nie spodziewałem totalnie. Co chcesz powiedzieć naszemu Yandere Kun? Wow, wow, wow! Koleżanko, przepraszam, napatoczyłaś się. Nie chciałem, nie chciałem, naprawdę, chciałem dobrze. Przepraszam. Co on gada? Co ty chcesz?
Co to za krzyki? Krzyki nie pomogą. Nie pomogą krzyki, nie pomogą. Idę po nożyk. Czy mogę się teleportować tu? Przez ścianę nie mogę. Zejdźcie mi z drogi. Dobra, idziemy tędy. Pyr, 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 pyr. I teraz tędy. Pyr, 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 pyr. Cześć, panie senpai. Yandere-kun. I pan senpai. Prawdziwa miłość. Panie Yandere-kun, nie rób tego. Nie rób tego. Za senpaja chcesz. Jak to jest jedna wielka menda. Picy, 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 picy. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Proszę, nie popychaj mnie. To, panie senpai, nie, w niczym mi już nie możesz pomóc i nie wyciągaj sobie książeczki z pupy. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Piszcie również w komentarzach jakieś różne challenge, które chcielibyście, bym wykonał w związku z tą nową aktualizacją, z tym snap modem, co chcielibyście, bym przetestował, sprawdził i tak dalej. Ja postaram się to wykonać w kolejnym odcineczku. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Przypominam również o możliwości wspierania kanału. Niebieski guziczek wesprzyj, każdy ze wspierających dostaje przeróżne bonusiki, a ja dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asaksowi, Buba Smoczek i Nohej. Dziękuję ślicznie wam za wsparcie kanału. Tymczasem trzymajcie się, hejos, pa pa!